Wiecie, z tej strony Dexter. Dobra. Dobra. Nie patrzcie na ten 1 zł w górnym prawym roku, a musiałam coś zapłacić za jedzenie. Z tych 9 zł mi się zrobiło 1. No przepraszam. A nie, bo co dzisiaj będę używał. Dzisiaj otwieramy tą wiatę. Cześć, rzucę, rzucę, rzucę i... Dzisiaj jest wszystko zaplanowane. Tak, ogółem bardzo tutaj ładnie to rozdrobniłem, jak widać. Rozdrobniłem właśnie tak tutaj to zrobiłem sobie, nawet na to nie wydawałam pieniędzy, po prostu to wziąłem sobie stąd opony, bo gdzieś tu były bodajże, albo gdzieś właśnie tu. No i zrobiłem jakoś tak, nie? I tak wyszło. No i tak dokładnie miałam właśnie, żeby było ich więcej i trochę na pół przedziurawiłem, ale trochę niżej, żeby mi wystarczyło parę na tych. I aż mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 14 razy nie, razy 2, nie, nigdy. <clears throat> 14 podzielone oczywiście przez 2. I to będzie oczywiście to będzie 7. Czyli 7 opon na to zużyłem, rozumiecie.
Co się stało z moją pościelą?
No, więc no tak ładnie 7 oponek, to nawet było chyba 19. I nie ma, bo w sumie wszystkie użyłem. Ale nie wiem, gdzie one są. Pewnie zakopałem czy coś. No w sumie takie to patrzcie, sam robiony, ładny, piękny. Więc pierwszy plan dzisiejszego odcinka to będzie branie się za 30. Odpali? Odpaliła za pierwszy raz, ja się teraz boję, że nie odpali, bo widzę, jest mocno uszkodzone coś, ale nie wiem co. Paliwo też trzeba jechać zatankować czy coś. Minus, no ona ma dużo na razie. Na początku to ona, tak, na początku to ona będzie dużo spalała, ale później jak już się będzie często robiła w polu, to chyba będzie mniej. I rura! Dowiedziałam się, że te pole jest moje. Właśnie o, tutaj te dwa pola rozdziela dróżka i bodajże tu jest mój, zaczyna się. Już nie wiem. Nie wiem, czy to nie jest trochę później, ale za chwilę się dowiemy.
Duże jest te pole, wiem. I to się kiedyś 30 robiło. A to wygląda, jakby to było koszone. Niedawno. Z rok temu albo dwa. <clears throat> No ale niestety. No to ta droga polna. A do dupy trochę, ale okej. Sam robiłem, więc proszę nie krytykować. Piękna. Jak na moje możliwości jest piękna. To z czym ja to będę zbierał? Pierwszy pomysł mój to będzie wiaderko. I ja pewnie nie wiem, czy ja będę chciał to wiaderkiem zbierać, bo... No powiem po prostu. Wiaderkiem będę to zbierał długo. Bardzo długo. Tak, że normalnie będzie można się zesrać. Taki jeden kawałek będę robił tyle, ile całe tamte gospodarstwo. Oj, oj, uwierzcie, że ja tamte gospodarstwo robię dobre 10 minut zbierałem. Trawy. To jest tylko jedna racjonalna odpowiedź. Czyli no niestety, patrzcie co robić. Patrzcie co trzeba zrobić. Patrzcie co trzeba zrobić. Wejść tutaj. Zjechać dwa na dół. Wejść tu. No i zbierać na to coś. Albo wziąć kredycik. No i w sumie będzie. No to na następnym odcinku myślę, że to będziemy zbierać. No ale kredycik się weźmie, to nikt nie zobaczy. A jeżeli chodzi o zgrabiarkę, to się wypożyczy. Chociaż jak będzie kosztowało niecałe 1000 albo trochę więcej niż 1000, to mogę jeszcze kupić za kredyt, ale jak więcej niż 1500, no to nie bierzemy. Też miałem jakąś ochotę dużą na dzisiaj na sobie właśnie koszenie trawy. O, gdzieś tu. Dobra, trójkę klikamy. Dobra, jedzie, jedzie. <clears throat> Dobra. Jak wyglądają przetrząsacze? Nie, to nie, to zgrabiarki potrzebuję. Za 1800, no to jestem w stanie to kupić. Drożej nie ma szans. 1800 to jest rozsądkowa cena.
Patrzcie na to! Się nie dziwię, że on tyle spala. Patrzcie, jak on z tą kosiarką dymi. Ledwo co daje. O kurczę, zgasł mi prawie. Się nie dziwię, jak on zgaśnie. I rura weselny szaty, weselny szaty. Ale rurson, ale rurson. Miałem 9 litrów w baku, a 39 to jest max. O ja cię, panie, ale uruchomił ciągnika. O. Będzie trzeba pojechać. Gdzie jest najbliższa stacja? Jestem tak skupiony, ale po prostu ja nie wiem, czy ja zdążę do wyjazdu. I chciałam szybko nagrać aż 3 filmiki, więc one będą po 30, max 20 minut. Znaczy max 30, minimum 20 myślę. Taki minimum nad minimum to jest... A ile już mam? No kurczę, teraz jestem zapisywanie i tak. Dobra. <clears throat> Którą już mam minutę odcinka tak w ogóle? To wyżej, no 30 minut to jest max, naprawdę. <clears throat> Nie, staram się, będę nie robił nawet 30 minut. Dobra, jak już zrobię jakąś czynność, to następną będę robił na kolejnym odcinku, czyli jak teraz skończę to robić, to w następnym odcinku będę coś innego. Już na tym odcinku muszę otworzyć tą wiatę głupią. Jeszcze mi się jeden odcinek udało zgrać na pendrive'a. A sobie do babci wyjeżdżam. Nie, niby za mnie mogłaby mój tata nagrywać odcinki, no nie wiem, no. Albo moja siostra. Zresztą nie wiem, czy ktoś by chciał. Ale rura. 15 na godzinę, ale szybkość.
Dobra, to szybko pójdzie. W kolejnej odcinku będziemy zgrabiać. O ile dokończę na tym jeszcze. Weźcie chwilę, poczekajcie, na chwilę zdejmę słuchawki. Na razie sprzątają po obiedzie, więc jeszcze mamy trochę czasu. Jeszcze muszę to zgrać na pendrive. No tam na pendrive to będzie szybko akcja. Co nie umiem, ale ktoś mi pomoże najwyżej. Dobra, już mało mi zostało. Ale jeszcze 3 odcinki muszę nagrać. Znaczy 2 w sumie. Jak tego nagram, to tylko 2. Najwyżej jak nie zdążę, tylko 2 nagram. A jak zdążę, no to 3. Żeby mieć na ten. A mogę pomyśleć w czwartek, żeby je nagrać. A nie myślę teraz w piątek, ja za chwilę mam wyjeżdżać. A żeby tatę poinstruowałam, jak on ma to wyrzucić, jak nie zdąży zgrać, to najwyżej też. Przez telefon. Rura, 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 rura. Ktoś się teraz będzie pakował z nas. <clears throat> Znaczy z tym. Przecież nie wiem, <clears throat> bo chyba tylko tata zostaje w domu. Zostało mi tylko 6 litrów paliwa. Jeszcze aż kupić. Czyli to ja teraz kupię z szybką dostawą, szybko. Mam tylko 1 złoty. To już wezmę ten kredyt.
A to wystarczy raz. No, na wszelki wezmę dwa. I szybko kupujemy. Szybko z dostawą. To dosłownie w parę minut powinno przyjść. Z minuta lub dwie. No nie ma czasu na szukanie teraz. Dobra, rura. <clears throat> Nie ma czasu, nie starą teraz pół godziny. A ja w ogóle widziałam akurat, jak jest ten RPM, to akurat zatrzymało mi się na 2137. O, widziałam znowu stoi 2137. Ale rura. No wrzucisz na piątkę albo na szóstkę. Dobra, widzowie, koniec cięcia. <clears throat> No tata ten go wołałem, ale okej. No niestety już nie zdążymy kolejnego odcinka, więc no. Więc nie będziecie na sobotę i niedzielę będziecie bez odcinka, no bo nie zdążę. Więc no. Gdzie już składam kosiarkę. Szybko zobaczymy, co jest w tej wiacie i kończymy odcinek, bo jeszcze go muszę zgrać na tego, ten odcinek. Teraz jeszcze będę pół godziny to robił. Nawet mi się nie chce. Dobra, pał. No weź, tak. Coś czuję, że go dzisiaj nie zdejmę tego. Nie no, na dół to miało być, a nie do góry. To jesteś bujały. Najpierw odłącz. Mamy 2 litry paliwa. Więc szybko dolewamy. Uzupełnij bak, R-kę i drugiego, bo jeden na pewno nie jest. 39 litrów, ok, wszystko gotowe. Szybko, szybko, szybko patrzymy i kończymy odcinek. No i teraz to będzie powiedzieć bizon, więc do widzenia.